Elo, elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Wojny Klonów i Filneq, tak. No i czekajcie, widzowie. I w każdym razie w dzisiejszym odcinku wynosimy się z niewidzialnej ręki i lecimy sobie na Venator. No i widzowie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy wszystkie misje strategiczne po stronie separatystów, a dzisiaj będziemy robić drugą połowę misji Republiki. Dokładnie. No dobra. No i jak generalnie, widzowie, jutro nie będzie odcinka, no bo jutro jest szkoła, więc następny odcinek pojawi się w najbliższy piątek. Czekajcie, dobra. Dobra, zmieńmy się na jakieś postacie związane z Republiką zatem. Okej, i uciekamy z tego statku, żeby być, wiecie, wśród swoich. No i wróć. Oczywiście tak, generalnie to można co prawda wykonywać te misje z niewidzialnej ręki, ale ja wolałbym polecieć sobie na Venatora właśnie. Oczywiście, widzowie, przypominam o Q&A, potrzebuję jeszcze 8 pytań. No i dobra, lecimy zatem. Do tego pomieszczenia. Jeżeli mnie pamięć nie myli, możliwe, że myli, ale zobaczymy. To pokój z misjami strategicznymi jest właśnie tutaj. Obym się nie mylił. I tak, to jest właśnie to pomieszczenie. Chociaż w sumie możemy rozgrywać to wszędzie. A, nieistotne, po prostu. Więc tak, widzowie, generalnie te planety, które tak właśnie migają na czerwono, no to na nich właśnie nie rozegraliśmy misji, więc może zaczniemy sobie od Geonosis, myślę, tak. I weźmiemy sobie AT-AT.
No dobrze, zatem John Osiris. No i standardowo dzisiaj zrobimy sobie dwie misje strategiczne, jak to u mnie bywa. Okej, dobra. Okej, to jest ta fajna misja, w której musimy sobie... A, dobra, to jest mój, dobra, nieistotne, okej. No i to jest oczywiście, widzowie, ta fajna misja, w której musimy sobie uciec z tej planety, więc bardzo fajnie. Możemy budować, ja bardzo lubię tę misję. Okej, wybudujmy sobie działko srebrne przykładowo. Na początku rozprawmy się jako Ki-Adi-Mundi z tymi droidami Konfederacji. Okej, zbudujemy sobie AT-RT. I może jeszcze zwykłą armatę. Okej, czekajcie, gdzie ja posiałem moje AT-AP? A w sumie możemy równie dobrze rozwalić to ścigacz. Ale tutaj jest dużo, panie, ile tu tych droidów było, dobra. Okej. Dobijamy. Niszczymy przy okazji te droidy głupie. O, pięknie. I teraz, moi drodzy, wybudujemy sobie klony. I postawmy sobie jeszcze złotą armatę, by tutaj nasze legiony chroniła. Przed takimi delikwentami jak oni na przykład. Panie, ile tu ich jest! No i tak zginąłem. Dobra. Okej, mamy tutaj armatę zwykłą. No i mi rozwalili. Ale spokojnie, możemy ją zawsze rozwalić też w taki sposób.
Super, dobra. Więc teraz, widzowie, budujemy sobie RX-200 tank. I wiecie co, widzowie, w sumie jednak wyłączę sobie ten dodatek super ścigacze, no bo jest on fajny i rzeczywiście nam się przydał. Ale teraz może nie cheatujmy, co nie? No, w sumie cheatowanie to nie jest cheatowanie. Bo to jest tylko czerwony klocek, ale wiecie, o co mi chodzi. Okej, AT-AT i ruszamy. Super, prosta misja dosyć. Nie powiem, trochę przeraża mnie ten gościu w AT-RT, bo on się w ogóle nie rusza. Chłop sobie stoi. I jakoś jest wszędzie, gdzie ja jestem. To jest jakieś iluminacji straszne. Okej, no i na przykład to sobie ustawmy. I kontynuujemy ofensywę na separatystów. Dobrze jest być jednak znowu dobrym, widzowie, wiecie? Okej, zbudujmy sobie generator tarczy. Tylko czekajcie, może lepiej będzie to zrobić się tutaj. O, no i sobie osłońmy coś w końcu. Okej. Klony to bardzo fajny pomysł, dobra. Złoty generator. Ej, pogól mniejszy, elo. Okej, no i na przykład to, dobra. ATTE. A więc dobrze, zatem wyruszmy sobie. Super. Ej, ej, nie strzelajcie we mnie. Okej, udało się. Przynajmniej wyrzucić tego droida z tej armaty.
Okej, torpedy protonowe teraz stawiamy. I teraz, widzowie, obierzemy sobie na cel jeszcze tamtą bazę. Dobra, co by tu jeszcze wybudować? Generator może zwykły. I będziemy mieli ten... I Geonosis zostanie ponownie przyłączone do Republiki. Więc spoko. Nie was, kurde, włączył mi. Ale co z tego? Okej, udało się. No i co my tu jeszcze mamy? Generator droidów, tak? No to już mieczem świetlnym to pójdzie. Dobra, pięknie, lecimy. Okej, zatem pora zwiewać z Geonosis. A co to jest? Fontanna kasy! Patrzcie na to. <laughs> Jak fajnie. Nie robi to może jakiegoś wrażenia, bo mam te wszystkie dodatki i tak dalej, ale okej. Dobra, widzowie. Jeszcze sobie umieszczę tutaj, no nie wiem, powiedzmy generator tarczy. No i zwiewamy stąd 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Udało się, widzowie. Uciekliśmy z Geonosis. Choć już tutaj widziałem, że zaczęli do nas strzelać, powiem wam. Ale na szczęście się udało. Dobra, powiem mi tę kasę. Nie ma ona już dla mnie żadnego znaczenia. I 123 klocek. No to kontynuujemy oczywiście, widzowie. No i wybierzmy sobie jeszcze jedną misję. Dobra. Republic Assault. No i na Florum się tym razem udamy. Też wezmę AT-AT. No i dobra, zatem lecimy. Florum.
Okej. Tutaj będziemy grać tym razem Anakinem i Obi-Wanem. I co, znowu ucieczka? Dokładnie, znowu ucieczka. Kurde, chciałem przejąć to. Dobra, widzowie. Widzę, że generalnie tutaj by mi się też przydał ten czołg RX-200. Ale dobra, widzowie, na razie spróbuję sobie w to zagrać bez niczego takiego. Kurde, tutaj ten czołg by się konkretnie przydał. Dobra, widzowie. Mamy na to sposoby. Więc no problemo, my friend. No co, nie będę się z tym chrzanić, tak? Skoro droga jest o wiele prostsza. Ej, no chłopie, no Jezu, no niszczy, źle wycelowałem, no. Kurczę. Ten ścigacz rzeczywiście pomaga, ten dodatek na ścigacz rzeczywiście pomaga, ale nie jest to takie OP. Dobra. Udało nam się. Budujmy sobie armatę. Dobra, namierzmy sobie. O, proszę bardzo, tu jest jeszcze jakaś baza wolna. Jak wolna, to biorę. Okej, dobra. No i tutaj możemy sobie takie AT-RT postawić. Dajmy sobie tu jeszcze to. Żeby wszystkie droidy, które tutaj przyjdą, od razu padały, jak muchy. Dobra, postawmy sobie jeszcze srebrne działko. Tutaj już nam teoretycznie nikt nie powinien przeszkadzać. Dobra, tu nie mogę, ale mogę tam. Okej. No dobra. Skoczmy sobie zatem do ścigacza. Ale tutaj droidów, panie, więcej was fabryka nie miała? Nieistotne, rozwalmy sobie to. Okej, niszcz tu, niszcz tu, niszcz tu.
Dobra. Budujemy sobie armatę. Niestety nie mogę sobie klonów postawić, więc dajmy sobie kolejne AT-RT. I polećmy sobie. Wow! Okej. Generator tarczy mamy. W tego typu misjach naprawdę pomaga ten super ścigacz, widzowie, więc polecam wam kupić ten czerwony klocek, jeżeli gracie w LEGO Star Wars 3, a macie problemy z przejściem właśnie niektórych misji strategicznych. To potrafi naprawdę zaoszczędzić czas. Dobra. Elegancko. Budujmy sobie RX-200 tank. Czołg RX-200. AT-AP. I jeszcze aby mi tutaj broniło tego, to zbudujmy sobie armatę zwykłą. Dobra. No i weźmy sobie mój czołg i polećmy. Już bez wykorzystywania tego dodatku, okej. No to tutaj ciśniemy teraz. Okej, widzowie, mamy mało czasu, więc musimy się postarać, aby uciec z tej planety. Dobra. Okej, baza przejęta, widzowie, bardzo dobrze. Ej, ty, ziomek, poczekaj! Czekajcie, widzowie. Armata. Albo w sumie nie. Przejmijmy sobie może na początku tę bazę. To też nie można, kurczę, dobra. Spokojnie, widzowie, poradzimy sobie.
Niszczmy to. Teraz polećmy tam. Kurde no. Okej, muszę się jeszcze po moje AT-AT wrócić. Albo w sumie mogę wziąć ścigacz. Tak, mogę wziąć ścigacz, to jest o wiele prostsze. Widzicie znowu ten typ, on jest jakiś nawiedzony. Nawiedzone AT-RT. To w sumie fajny pomysł na nazwę odcinka. Nawiedzone AT-RT, dobra. Dobra, czekajcie, musimy sobie najpierw tutaj droidy wyjaśnić. Dobra, niszcz, niszcz tu. Pięknie, baza przejęta przez Republikę Galaktyczną. Halo, halo, dobra, tutaj pyk. Stawiamy sobie generator tarczy. Czy generator tarczy... Czekajcie, generator tarczy pamiętam, nie, to jest bez sensu. Ej, zostaw tam je! To jest mój generator, siu! Z mocą was tutaj odepchnę, no i pięknie. Dobrze to zrobiłeś, Obi. Dobra, nie wiem ile jest czasu, ale chyba mało, więc po prostu nie będę czasu tracić. Wezmę mój ścigacz. Gdzie on jest, kurczaki? O, dobra, tam jest! Szkoda, że nie ma w innych grach Lego tych misji strategicznych. Ale cóż, przynajmniej Lego Star Wars 3 jest dzięki temu na swój sposób wyjątkowe. Okej, torpedy. Pięknie. Okej, kolejny generator. I teraz, widzowie, robimy sobie szturm na tamtą bazę. Pięknie. A teraz wjeżdżamy w to działo złote. Kto wygra? Nie no, ono wygra. Chociaż...
Udało się! Kapsuła ratunkowa! Ej, nie niszczcie mi tego! Wy głupie droidy. Dobra, szybko, zanim mnie to rozwalą. Dobra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I udało nam się uciec, widzowie. Zatem dobra, widzowie, fajny odcinek. Naprawdę. Myślę, że następny poświęcimy nie na misje strategiczne, a na to, żeby kupić wszystkie czerwone klocki, a potem już będziemy dalej cisnąć z tymi misjami strategicznymi po stronie Republiki i zrobimy LEGO Star Wars 3 na 100%. Zatem dobra, widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja na tym będę kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia jutro, piszcie pytania do Q&A i niech moc będzie z wami. Cześć!